Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym odcinku omówimy sobie green screen. Co to takiego, ile kosztuje zastosowanie czegoś takiego we własnym domu, mieszkaniu i dlaczego w ogóle to stosować. Pierwsze, co to takiego green screen? Green screen to jest taka technologia wideoedycji oraz przygotowania wideo, dzięki której jesteśmy w stanie siebie albo grupę osób, albo przedmiot oczywiście, wydobyć na tle czegoś kompletnie innego, czego tak faktycznie za nami nie ma, ale w obróbce wideo możemy wstawić na przykład jakąś grafikę lub film, lub sporo różnych grafik, różnych edycyjnych, że tak powiem, efektów specjalnych. Na przykład, że teraz latamy, albo na przykład, że płyniemy w wodzie, a tak naprawdę jesteśmy, powiedzmy, podczepieni przez jakąś linkę do sufitu i udajemy tylko, a w naszym tle jest, powiedzmy, nie wiem, jakaś głębia. Tak więc możemy naprawdę bardzo dużo za pomocą tej technologii zrobić. W domowych warunkach, jeżeli ktoś na przykład nagrywa jakieś reportaże, recenzje, testy, czy jeszcze jakiekolwiek inne filmy własnego wymysłu, że tak powiem, można wykorzystać takie właśnie tło fotograficzne za około 39 zł ze sklepu www.mitoya.pl. Polecam tam kupować szybko, sprawnie, zero problemu. I zawiesić sobie na przykład na suficie, czy też przyczepić w jakiś sposób do ściany, ewentualnie zakupić do tego odpowiednie dwa statywy. Tylko trzeba wziąć pod uwagę, że te statywy potem zajmują trochę miejsca po prostu na podłodze. Może to być w małym pomieszczeniu troszeczkę problemem, więc lepiej zaczepić na suficie. Odpowiedni filmik, w jaki sposób zaczepić, już macie od kilku dni na kanale, warto sobie zobaczyć. Pokazuję tam, w jaki sposób ja zamontowałem do sufitu i jak to wszystko, że tak powiem, zostało zmontowane. A teraz najważniejsze aspekty wykorzystania green screena. Wyobraźcie sobie, że chcecie, tak jak już mówiłem wcześniej, siebie tutaj nagrywać, w tle mieć kompletnie coś innego, coś tam wstawię w tło, żebyście widzieli, o co chodzi. No i tyle. No i w tym momencie to robicie. Dzięki temu tracicie te tło, które tak naprawdę w mieszkaniu byście mieli albo w jakimś studio, czyli na przykład jakaś szafa, jakiś fotel, jakiś, nie wiem, mebel, czego po prostu nie chcecie. No i właśnie, wystarczy zaczepić w odpowiednim miejscu w mieszkaniu, gdzie tylko chcecie, właśnie green screena, niech on sobie zwisa i to, co bardzo ważne, on nie powinien falować, ruszać się, on powinien być w jednej pozycji. W związku z tym, jeżeli zaczepicie go na suficie, na dole warto go też jakoś zaczepić, żeby się nie ruszał. Warto też zamknąć drzwi z pomieszczenia, w którym to robicie, żeby nie było przeciągów. To może potem wyjść podczas edycji wideo, jak ustawicie odpowiednie parametry w Sony Vegas Pro albo innym programie do edycji, który wykorzystuje właśnie możliwości green screena.
No i nagle potem będzie coś falować i na wideo będziecie widzieć takie przebłyski. To nie jest zalecane. Dobra, tak więc samo zaczepienie green screena, kupienie za około 39 zł wydaje się być banalnie proste. Drugim najważniejszym aspektem, tu sobie zrobiłem takie notatki, żeby po kolei fajnie Wam to omówić. Drugim najważniejszym aspektem jest oświetlenie. Jak dobrze zauważyliście, przy nagrywaniu normalnych filmów odpowiednim jest przynajmniej jedna lampa jakaś, która na Was świeci, ale żeby nie było cieni żadnych, no to dwie. No to ok, mamy dwie lampy. Można mieć oczywiście 3, 4, zależnie od potrzeb. Teraz w jaki sposób tak dobrać oświetlenie, albo nawet nie dobrać, tak ustawić oświetlenie, żeby w technologii zastosowania green screena było wszystko w porządku. Najważniejszym przy oświetleniu jest oświetlenie green screena, nie osoby nagrywającej. To jest też istotne, ale najważniejsze jest green screen. Dlaczego? Jeżeli green screen jest w miarę równo oświetlony, w miarę mocno oświetlony, to jest istotne, dobrym światłem, można powiedzieć najlepiej białym oczywiście, to w tym momencie, gdy potem w postprodukcji, w renderowaniu, w programie graficznym będziemy chcieli, żeby to wszystko zadziałało, żeby człowiek był człowiekiem naturalnym, żeby kontrasty były odpowiednio dobre, to musi być, tak jak mówię, dobry kontrast osoby nagrywanej lub osób lub przedmiotów z tłem. W związku z tym światło jest tutaj najistotniejsze. Gdybyśmy te, na przykład ja mam tutaj dwa softboxy, ustawili gdzieś przede mną tu w tym miejscu, ja byłbym dobrze oświetlony, ale powodowałbym w takim X-ie dwa cienie w tylnej części. I to jest niezalecane w tylnej części, czyli na green screenie. Więc troszeczkę trudniej byłoby mnie stamtąd wydobyć. W związku z tym green screen powinien mieć swoje oświetlenie. W moim zastosowaniu idealnym byłoby na przykład dwie lampy gdzieś tutaj, oświetlające tylko green screena i powiedzmy jedna, dwie oświetlające mnie w słabszy sposób, tak żebym nie robił cieni. Ale że mam dwie, wystarczy je zastosować w taki sposób, żebym ja ewentualnie robił cień, ale gdzieś tam daleko, a wystarczająco jestem oświetlony, bo z dwóch stron, a główne światło padało właśnie do tyłu. Czyli inaczej mówiąc, oświetlało green screena w różny sposób. I dwie lampy naprawdę w pełni wystarczają. Zresztą teraz możecie obserwować efekt czegoś za mną. Ja jestem w miarę dobrze oświetlony i jest naprawdę wszystko w porządku. I teraz tak, następną rzeczą, czyli światło, green screen, które naprawdę tanio możemy kupić. Oczywiście można wykorzystać nie softboxy, a jakieś inne oświetlenie, nawet takie sufitowe. Można byłoby tutaj ustawić lampy, takie rastrowe na przykład jakieś ze świetlówkami, tylko nie zawsze to fajnie wygląda i może to powodować jakieś problemy. W związku z tym może warto jednak zainwestować w oświetlenie. Ja zainwestowałem, jestem bardzo zadowolony z tego. Następna rzecz. Oczywiście musicie mieć jakiś program, dzięki któremu skorzystacie z technologii green screen. Przykładowym programem jest Sony Vegas Pro 13 ma taką funkcjonalność, nie jest tani, ale jeżeli ktoś będzie chciał sobie zakupić, no to oczywiście zakupi sobie w sklepie www.pixonet.pl, w którym ja też kupiłem i jestem bardzo zadowolony. Ok, następną rzeczą oprócz programu, oczywiście są inne także, do wyboru do koloru, które mają tą funkcjonalność, jest jeszcze cierpliwość. Zaznaczyłem sobie tą rzecz, ponieważ jest bardzo istotna. Podczas nagrywania i rozpoczynania zabawy właśnie z green screenem, przepraszam, są jeszcze blue screeny. Zaraz wyjaśnię, dlaczego green albo blue screen. Podczas całej tej zabawy potrzebna jest jedna rzecz. Cierpliwość, o czym wspomniałem. Pierwszy raz, gdy zaczniecie nagrywać, nie będzie wszystko ok. Albo będziecie zbyt blisko green screena, albo będziecie zbyt daleko, albo oświetlenie coś nie tak. W związku z tym pierwsze kilka filmów może Wam po prostu nie wyjść. Zobaczycie, że w programie może od razu wyjść. Oczywiście to też się zdarza. Ale chodzi o to, żeby troszeczkę cierpliwości dać. Czyli ustawienie światła, ustawienie green screena, odpowiednia pozycja odległości od green screena. To jest bardzo istotne. Dopiero po którymś razie będzie Wam coraz lepiej to wychodzić, ale na pewno wyjdzie, tylko trzeba cierpliwości, kilku materiałów, czyli jakieś oświetlenie i wszystko będzie w porządku. Ok, kolejną rzeczą po cierpliwości jest oczywiście statyw. Oczywiście kamera nagrywająca, przepraszam, bardzo dobrze, żeby była na statywie. Dzięki temu obraz nie będzie nam latał. Czyli inaczej mówiąc, film będzie bardziej atrakcyjny dla widza. Oczywiście nie ma najmniejszego problemu, żeby była to na przykład kamerka na jakimś trzyosiowym gimbalu, czyli takim trzyosiowym stabilizatorze obrazu, czy też osoba, która nagrywa, ma kamerę w taki sposób, że jest w miarę stabilna. Ważne, żeby ten obraz nam nie latał, bo jeżeli będzie latał, pewnie w komentarzach będziecie, tak jak ja, wielokrotnie, gdy tego nie wykorzystywałem, dostawać będziecie po prostu klepki od waszych widzów, którzy będą po prostu wkurzeni, bo obraz ma być stabilny albo ewentualnie poruszać się płynnie. Ok, tak więc oprócz tych rzeczy, które wymieniłem, czyli oświetlenie, program, oczywiście tło, że ma nie falować, ma być stabilne, cierpliwość, statyw, jest jeszcze jedna rzecz potrzebna, o czym wcześniej delikatnie wspomniałem. Odległość wasza od tła. Nie możecie siedzieć tak blisko. Prawdopodobnie będziecie tworzyć za sobą tło od lamp. No chyba że lampy dacie tak blisko, że ale to nie będzie dobrze wyglądać. Będziecie tworzyć tło, inaczej na tle, przepraszam, cień. Dzięki temu będzie trudniej Was obrobić w programie graficznym. Musicie być minimum, według mnie, pół metra od... Zobaczcie, minimum pół od tła. Dzięki temu tło jest dobrze oświetlone, Wy jesteście kontrastowi, to jest bardzo ważne, kontrast jest. Nieważne co będziecie robić, oczywiście też musicie być oświetleni, ale nic nie wpływacie na tło, to jest bardzo ważne. Dzięki temu cokolwiek wstawicie sobie z tyłu w tle, nie będzie z Wami tworzyć jakiegoś problemu, będzie wszystko ok. Bardzo ważną jeszcze rzeczą jest jedna rzecz. I to myślę, że jest dla Was logiczne i musicie to zapamiętać. Jeżeli tło będzie zielone, czyli green screen, albo niebieskie, bo takie też występują, czyli blue screen, ewentualnie jakiekolwiek inne, może to być nawet i ściana biała, czyli będzie to tak jakby white screen. Najważniejsze jest to, żebyście Wy, jako Wy, nie mieli tego koloru na sobie ubranego, albo założonego, albo jakiegoś gadżetu w tym kolorze nie mieli. Bo inaczej mówiąc, jeżeli na przykład będziemy wycinać kolor zielony, to jeżeli byście mieli koszulkę zieloną, na przykład tutaj miałbym, nie wiem, jakieś ślady zielone, to bardzo prawdopodobne, no chyba że odpowiednio będziecie kombinować w ustawieniach kontrastów, kolorów, ale to sporo zabawy, szkoda na to czasu naprawdę. Jeżeli bym miał tą koszulkę zieloną, to tło byłoby zielone, no to jak rozumiecie w tle, jeżeli bym wsadził jakieś auto, powiedzmy Lamborghini sobie tam jest, to ja zamiast być na jego tle, no to miałbym tutaj te auto przez siebie. Dziwnie by to wyglądało. Wyobraźcie sobie prezentera telewizyjnego z zielonym krawatem, siedzącego, a blue screen za nim. No to fajnie będzie, gdzieś tam go wstawią edycyjnie fajnie, a jego krawat <laughs> będzie po prostu tak jak te tło i będzie to kompletnie niefajnie wyglądać. W związku z tym zawsze, jeżeli mamy zielone, nic zielonego nie ubieramy. I teraz bardzo fajna ciekawostka, znaczy w sumie to jest informacja, która jest bardzo ważna. Dlaczego zielony? Dlaczego green screen? Dlaczego ta nazwa tak przylgnęła? Dlaczego nie blue screen, red screen, white screen albo czarny? Już wam mówię, zielony kolor jest najbardziej kontrastowy ze skórą człowieka, a człowiek jest najistotniejszy w nagraniu. Następnie dopiero wszystkie ubrania, odzież, gadżety, włosy. Kto z ludzi ma zielone włosy? Rzadko, tak? No może Michał Wiśniewski miał zielone włosy. No ale dobra, zwykle nie nagrywano go na green screenie. Z green screenie. Tak więc dobra, nic zielonego nie zakładamy. Jeżeli będziemy stosować inne, na przykład screeny typu, nie wiem, blue screen, to oczywiście nic niebieskiego nie zakładamy, naturalne. I dzięki temu kontrast nasz z tłem będzie idealny. Czy coś jeszcze? Myślę, że to na początek w pełni Wam wystarczy do takiego przemyślenia całej sytuacji, czyli statyw, światło, green screen zamontowany. Oczywiście troszkę cierpliwości, program i komputer. Do obróbki też jest oczywiście potrzebny w miarę dobry komputer, ale nawet na średnim bez problemu sobie poradzicie, tylko troszeczkę dłużej może to trwać.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o green screen. W osobnym odcinku, który zaraz dla Was nagram, będę omawiał kwestię Sony Vegas Pro 13, czyli inaczej mówiąc, jak obrabiać sprawy związane z green screenem. Czyli to teraz jak siedzę tutaj przed biurkiem z zielonym tłem, w jaki sposób w Sony Vegas Pro wydobyć mnie, a w tle coś tam wsadzić. Czy to foto, zaznaczę sobie, żeby nie zapomnieć, czy to film. Czyli w tym filmie, który teraz nagrywam, będzie raz foto, raz jakiś film, żebyście tylko zrozumieli, o co chodzi. A to, co Wy sobie wstawicie w swoich filmach z tyłu właśnie na green screenie, żeby było, to już jest Wasza sprawa. Myślę, że te wszystkie najważniejsze aspekty już Wam omówiłem i będziecie przestrzegać ich przy zastosowaniu green screena. Najgorszym jest zapomnienie jednego z tych elementów, czyli na przykład zbyt blisko usiądziecie, nagracie materiał, już wszystko szczęśliwi, przychodzi do obróbki i myślicie, kurczę, czemu ja nie usiadłem dalej od tego green screena? Przez to mam tam cienie, przez to muszę bardziej kombinować i nie wychodzi to, nie jest tak fajnie. Dlatego uważajcie na każdy aspekt, a na pewno będzie bardzo fajnie. Tak więc zastosowanie green screena jest naprawdę fajne, względem fajne i efektowne oczywiście, względem Waszych filmików, które będziecie na YouTube albo na inne oczywiście, w inne miejsca stosować. Na tym zakończę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Subskrybujcie kanał, jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. I jeżeli interesuje Was kwestia Sony Vegas Pro i green screena, skopiujcie może sobie adres do playlisty Sony Vegas Pro 13. Weźcie sobie, może skopiujcie, dodajcie do ulubionych, czy gdzieś tam, gdzie chcecie. I tam będą pojawiać się różnego rodzaju poradniki względem Sony Vegas Pro 13 i właśnie naszego green screena. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się. Myślę, że inne kolejne odcinki, które będę nagrywał z zastosowaniem green screena, niektóre także, będą dla Was efektowne, ciekawe i przyjemne. W razie jakichkolwiek pytań na dole w komentarzach piszcie pytanie, tylko konkretne, a ja postaram się Wam oczywiście odpowiedzieć. Trzymajcie się, cześć Wam.